W miarę jak sztuka stomatologii się posuwa naprzód i nie ma już takich borów, gdzie, gdzie pani nogą tam coś popychała i obracało się coś, tylko są już urządzenia o wiele bardziej sprawne i powodujące mniej bólu, więc aczkolwiek nigdy nie zdecydowałem się na borowanie pod narkozą.
Ja w ogóle żyję w takich warunkach, że muszę ciągle prze-, zwyciężać strach. Strach przed dentystą czasami jest mniejszym strachem niż przed tym, co mnie spotyka codziennie w postaci różnego rodzaju ataków opartych na manipulacjach, na usiłowaniu wplątaniu mnie w różne sytuacje. Myślę, że tak jak każdy człowiek z pewnym oporem daje sobie z tym radę.
No po prostu w pewnym momencie mówię sobie idziemy i koniec. No, tak kiedyś rzuciłem palenie i to po prostu trzeba wiedzieć, że w jakimś momencie trzeba to zrobić i już. Oczywiście najmilsza jest chwila, kiedy się okazuje, że dentysty nie ma w domu, ale na ogół jest.
Nie boję się dentysty. Akurat nie mam kłopotów stomatologicznych, jeszcze nigdy nie miałam wyrywanego zęba. Także chodzę do dentysty raz na pół roku na kontrolę i zazwyczaj okazuje się, że nic mi nie dolega, a jeżeli coś, no to to w ciągu pięciu minut moja przyjaciółka, która jest stomatologiem, załatwia. Kiedyś nawet zdarzyło mi się zasnąć na fotelu dentystycznym w czasie borowania zęba.
To jest bolesnego tematu pani dotknęła. Ja się bardzo śmiertelnie boję dentysty, bardzo wiele wycierpiałem. W tej chwili już są inne środki, są znieczulenia, już miałem zabiegi pod narkozą. Nie chcę o tym mówić, no nie, nie ma metody na to, no właściwie nie ma metody. No, no, no po prostu się potwornie tego boję. I nie ma metody. No, oczywiście zresztą bardzo racjonalnie biorąc się nie ma czego bać, bo mnie tam już prawie nic nie boli, bo są y, znieczulenia, no ale miałem resekcję, czyli przecinanie dziąseł, tam ucinanie wierzchołków zębów, nie chcę o tym mówić. No, to jest słaba strona moja, bardzo słaba. Y, I, i to jest właśnie jedyny taki obszar medyczny słaby. Tutaj bardzo wiele w życiu wycierpiałem. Jest takie powiedzenie, człowiek musi na coś, na coś cierpieć, musi, no nie ma człowieka, który był zupełnie zdrowy, więc jeżeli to ma być tylko zęby, na ogół na zęby nikt nie umarł, no więc można się pocieszać, że to w sumie nie jest tak najgorzej, no ale jest to na pewno moja bardzo słaba strona, stomatologia.